A ja mam pytanie do pana ministra, czy może pan powiedzieć, jak pan widzi kolejne priorytety, jeżeli chodzi o hematoonkologię? Co ma pan w planie, jeżeli chodzi o ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok? Oczywiście dziękujemy za to wszystko, co się zadziało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Panie ministrze, ale prosimy o włączenie głosu, bo nie słyszymy pana.
Dobra, witam serdecznie, przepraszam bardzo, już jestem. Właśnie jestem po spotkaniu z, z, z pacjentami. Była u mnie OnkoCafe wraz z Aliwią i właśnie rozmawialiśmy na temat, na temat między innymi onkohematoonkologii i, i rozmawialiśmy o, o wielu tematach. Pierwsza rzecz, oporna i nawrotowa białaczka szpikowa i tam mamy trzy leki już przenegocjowane, czwarty jest w trakcie negocjacji i po zakończeniu tych wszystkich terapii siądziemy razem do, do uzgodnienia. Na dzień dzisiejszy to, co widzimy, to co najmniej jeden lek jesteśmy w stanie przyjąć spokojnie. No, mamy ze dwie terapie, które na dzień dzisiejszy w żadnym zakresie nie wchodzą w grę. No ale jak będziemy wszystkie te cztery jednoczasowo uzgadniali, to być może uda się więcej. Także na pewno to nie na najbliższy okres, w drugiej części roku, być może lipiec, ale, ale w tej opornej nawrotowym białaczce szpikowej na pewno w tym roku będą istotne zmiany. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o rzecz prawie uzgodnioną, chociaż jeszcze, jeszcze nie przystąpiliśmy do prac technicznych, bo, bo jeszcze nie mamy ostatecznych zgód, to jest chłoniak rozlany z dużych komórek B. Dla, to jest terapia, dwie terapie właściwie tam są, jedne to jest Polivy i druga terapia to są terapia C A R T dla pacjentów. Terapia C A R T jeszcze jest niedograna całkowicie, w jednym zakresie się praktycznie myślę, że technicznie tylko do uzgodnienia, bo, bo już jesteśmy na końcowym etapie, w drugim, w drugim produkcie jeszcze nie usiedliśmy do rozmów, będzie bardzo trudno, ale, ale, ale myślę, że w tym zakresie to jest akurat na maj planowane zmiany. Co jeszcze, jeśli chodzi o, o Chłoniak z komórek płaszcza, mamy tam jedną, jeden lek, który być może na lipiec będziemy próbowali wejść, a drugi, który ibrutynib, który był, otrzymał decyzję negatywną. Usłyszałem, że będzie składał nowy wniosek, no i na koniec roku pewnie jest szansa, żeby też to wprowadzić. Być może koniec roku to być może nawet styczeń dopiero, no ale tu też byśmy mieli nowy program lekowy, bo tu nie mamy żadnej terapii. Pierwsza linia przewlekłej białaczki limfocytowej, mamy dwa, dwa leki, jeden jest w agencji jeszcze, także tu nie wiemy, kiedy się to skończy i to wiemy, że tu część dosyć mocno w listopadzie weszła terapia Venetoclax. Czekamy, druga to jest właśnie ibrutynib, no i trzecia jest Calquence, acalabrutinib i tu, i tu myślę, że, że na pewno też, na pewno też w drugiej połowie do tego siądziemy. Także to są, to są te rzeczy jeszcze to, co, to, co Państwo się pytali, jeśli chodzi o, o mielofibroza, to mamy, mamy to aktualnie na etapie mielofibroza, mamy to w trakcie negocjacji i no, nie mamy strategii ustalonej, jak z tym, z tym jednym lekiem fedratynibum, kiedy ewentualnie, bo mamy taką strategię właściwie zrobioną, co na, co na poszczególne listy refundacyjne w zakresie tego leku nie mamy uzgodnione, dopiero pewnie siądziemy, jak skończy negocjacje Komisja Ekonomiczna. I drugi lek, jeśli chodzi o, o, o M D S, to mamy to właśnie w styczniu zakończone negocjacje z Komisją Ekonomiczną i firma oczekuje, że się spotkamy i chce, chce uzgadniać ostateczne warunki bezpośrednio ze mną. Także to są te rzeczy, jak Pozostałe to już, to już powiedziałem, to są główne te, te leki, które na ten rok. No i mamy jeszcze jeden zaległy, dosyć stary, cały czas zobaczymy, jak uda się. To są letermowir, profilaktyka zakażeń C M V u pacjentów po przeszczepach. Także o tym jeszcze się będziemy zastanawiali i to nie chcę tutaj mówić żadnego terminu, bo jeszcze nie mamy uzgodnionego, no ale jest to, każdy termin jest możliwy. Także to są takie główne rzeczy. W ogóle rok planujemy całkiem dobry. Myślę, że nie będzie gorszy na pewno niż rok ubiegły w onkohematologii, zresztą w innych dziedzinach również.
Bardzo dziękujemy pan, pan, panie ministrze za, te, za zdradzenie tych właściwie kulisów negocjacji, które się toczą i za te dobre wiadomości.